Jak mu nie dać? No, już wiemy komu. Dwa dni mówię o tym, jak mu nie dać się zabić, jak mu nie dać się okraść, czy jak nie dać ukraść sobie swojego szczęścia, swoich bliskich, swoich dzieci. Oczywiście chodzi o diabła i jego bardzo parszywe cele wobec ludzi. Przypominam, że diabeł to nie jest jakiś tam śmieszny stworek, którego możemy lekceważyć. To jest inteligencja daleko przekraczająca naszą inteligencję i to jest chęć czynienia zła daleko przekraczająca największego jakiegoś mordercę, zboczeńca, perwersyjnego człowieka, czy nawet całej zbiorowości, jaką możecie sobie wyobrazić, czyli najbardziej inteligentne i najbardziej moralnie zaprzańs- zaprzańskie zaprzeczenie wszelkiego co dobra, to jest właśnie szatan i jego kamraci, czyli tamte inne demony, czyli to księstwo ciemności. Stąd nie lekceważ, nie lekceważmy diabła, żeby mu się nie dać zabić, nie dać ukraść sobie swoich bliskich, swojego szczęścia, to musisz mieć Jezusa po swojej stronie. I to jeszcze też nie rozwiązuje całej sprawy, bo warunkiem podstawowym jest, że nie możesz być sam w tej walce, bo wtedy na pewno przegrasz, to jest tylko kwestia czasu, tylko musisz zaprosić Jezusa do swojego serca. Wtedy Jezus mówi, że kiedy już On tam jest, to On nie wpuści tam żadnego złaka. Ale Jezus też w liście do Efezjan, szósty rozdział, i to przeczytajcie sobie sami od dziesiątego do dwudziestego, bo ja w takiej krótkiej formie całego tego nawet nie zdążę przeczytać. Tam jest mowa, żeby każdego dnia każdy chrześcijanin, czyli ten, który ma Jezusa w sercu, nakładał jeszcze zbroję Bożą. I tu jest to opisane, gdzie podałem parametr. I do tego jeszcze, żeby nakładał całą zbroję Bożą. Ale ja wam powiem o jednym elemencie, osiemnasty werset. W każdej modlitwie i prośbie zanoście o każdym czasie modły w duchu. I tak czuwajcie z całą wytrwałością i błaganiem za wszystkich świętych. Nie tylko o siebie masz się troszczyć, ale o swoich braci, siostry, swoją rodzinę, swój kościół. Razem z Jezusem i razem ze sobą nawzajem w pełnej zbroi Bożej. Dopiero wtedy możemy się ostać.